Cześć, witaj na kolejnym spotkaniu gitary od zera. Dzisiaj zajmiemy się aspektem yy, legato. Dalej jedziemy na przesterze, dalej wałkujemy tłumienie strun, co jest rzeczą najważniejszą. I nawet jeżeli już to powtórzyłem pięć razy, to i tak o siedem tysięcy pięćset dwadzieścia cztery razy za mało, ponieważ gra na przesterze to przede wszystkim tłumienie strun. Reszta spraw schodzi na dalszy plan, jak się nie ma ogarniętego tłumienia strun. Dobra, legato. Najprościej, najbardziej łopatologicznie nazywając, to jest coś takiego, że dźwięki są y, połączone ze sobą bez uderzenia kostką. Jeżeli gramy coś kostką, to jest tak zwane non-legato, normalne kolejne dźwięki uderzane kostką. Jeżeli gramy bez uderzenia kostki, to jest to legato. I to wszystko. I teraz tak, żeby grać legato, mamy dwie sztuczki do ogarnięcia. Tak zwane dostawianie dźwięku do już brzmiącego, tak zwane hammer on. Hammer to był młotek, czyli stawiamy palec lewej ręki i on uderzając o próg wzbudza strunę i ona wydaje dźwięk. A jeżeli już dźwięk jakiś brzmi, to dostawiając palec, po prostu się pojawia kolejny dźwięk bez przerwy między dźwiękami. Proste, prawda? Jest jeszcze coś takiego jak pull off. Pull off to jest zerwanie struny, czyli w momencie odrywania palca od struny wzbudzamy. A jeżeli mamy jakiś próg przyciśnięty i brzmiący dźwięk na przykład, to mamy pull off. I połączenie pull offów z hammer onami daje nam legato. Tak to mniej więcej wygląda. Tyle, że z pull offami jest pewien problem, ponieważ można go robić na dwa sposoby. Można go robić w dół, czyli jak gdyby grawitacyjnie, tak jak w dół leci. Ściągamy palec w tę stronę. Tak trochę przesadnie pokazałem i już mi dwa razy spadła struna z gryfu, jak zauważyli. I się zrobił do dupy dźwięk. Ale z kolei drugi sposób robienia pull-offów to jest w górę, czyli tak jakby grawitacyjnie w górę. W tę stronę palec idzie.
Ja chcę to przesadnie pokazać w sposób przesadzony, to idąc w dół ryzykuję tym, że mi struna spadnie, a idąc w górę ryzykuję tym, że zaczepię o strunę H. I człowiek się powinien zdecydować, czy te pull-offy będzie robił w dół, czy w górę, ponieważ grając raz w górę, raz w dół, nie uczymy się porządnie żadnej, żadnego ze sposobów. Więc jak już się umawiamy na to z samym sobą, że robimy pull-offy w dół, to zawsze gramy pull-offy w dół, żeby taki nam się stereotyp w ręku robił. A jeżeli robimy w górę, to ustalamy tak sobie w głowie, że robi się w górę. Tylko że do różnych pull-offów potrzebne są różne gitary. Jeżeli się robi pull-offy w dół, to trzeba troszeczkę mieć większy, większy zapas między struną E jeden a końcem podstrunicy, żeby struna nie spadała z gryfa. Jeżeli robimy pull-offy w górę, to lepiej mieć troszeczkę szerzej struny. Mogą być bliżej, struna jeden może być bliżej końca gryfu, żeby nie ryzykować zaczepienia o strunę H, na przykład robiąc pull-offy na strunie E jeden, albo że zaczepienia struny G, robiąc te pull-offy na strunie H i tak dalej. Zrobiłem taki kiedyś film Spadająca struna E. Będzie link w opisie i ekran końcowy, to sobie mniej więcej ogarniesz, o co chodzi. Przemyśl tę sprawę i zadecyduj sam, w jaki sposób te pull-offy chcesz grać. No dobra. I dzięki temu, że mamy dwie ręce, no chyba że ktoś ma jeszcze więcej, to możemy dodatkowe palce sobie pożyczać od drugiej ręki. I tutaj wracamy do lekcji, która była o tym, jak budujemy akord. Podstawy interwałów i tam było, że jak sklejamy tercję małą z tercją wielką, to się robi nam akord molowy, a jak tercję wielką z tercją małą, to się robi akord durowy. I teraz przećwiczymy sobie na jednej strunie takie akordziki, grając legato. To jest a-moll. To był akurat zmniejszony, bo dwie tercje małe, tutaj C-dur, d-moll i tak dalej. To jest proste. Yy, ja akurat robię pull-offy w dół, ale to jest osobna sprawa, tak sobie po prostu wymyśliłem. Jak ktoś robi je w górę, to jest równie dobrze. Yy, dzisiaj poćwiczymy sobie te akordziki wyłącznie na strunie E jeden, żeby uczyć się tłumienia pozostałych strun. Jeżeli yy, gramy kostką i kostka jest w ten sposób zajęta przez te dwa palce, to fakowką, palcem środkowym najczęściej gra się wtedy legato, jeżeli jest to proste legato na jednej strunie. I spróbujmy zrobić coś takiego. Połóżmy, połóżmy tę część ręki na pięciu strunach, tak żeby się tłumiły struny, a zostaje tylko niestłumiona struna E jeden. Wtedy możemy sobie zapierdzielać to legato i nam się nie odzywają puste struny. Więc cóż, wygląda to tak jakoś spektakularnie. Co to ten człowiek robi? Już jest jakieś show, a jest to bardzo proste. Po prostu sobie jakieś akordziki człowiek pograł, przypilnował stłumienia tych strun, pięciu najgrubszych, i grał na strunie E jeden sobie legato. I to na dzisiaj wystarczy. Do gry legato na innych strunach, do tłumienia w grze legato, yy, przy grze na całym gryfie jeszcze wrócimy, to będzie temat dla troszeczkę kolejnych spotkań, kiedy już będziesz więcej potrafił. Na dzisiaj masz zadanie bardzo ważne. Wybrać sobie sposób, w jaki będziesz robił pull-offy, czy będziesz robił ją w górę, czy w dół. I właściwie od tego wyboru decyduje twój dalszy rozwój gry technicznej na gitarze, bo będziesz już ćwiczył pull-offy albo w górę, albo w dół. Na dwa sposoby nie warto, ponieważ żadnego się wtedy dobrze nie nauczysz. Mózg musi mieć jeden stereotyp dynamiczny dobrze ogarnięty niż dwa w, w stopniu dostatecznym. Lepiej mieć jedną gitarę niż dwa Harley Bentony. Prosty temat. No więc cóż, podsumujmy. Ręka leży tak na mostku, tłumiąc struny pięć najgrubszych oprócz struny E jeden. Tutaj palcem wskazującym i palcem małym gramy jakieś tam dźwięki składowe albo tercję małą, albo tercję wielką, a palec do nieładnego pokazywania fuck you nam dodaje dodatkowy dźwięk. Oczywiście możesz się pobawić, poszukać, poszukać sobie dźwięków, zobaczyć, że można grać te dźwięki w różnych przewrotach. Jeszcze sobie zrób takie ćwiczenie, to już kostkę możesz sobie schować do kieszeni, załóżmy, <clears throat> załóżmy, że o, ta ręka ma za zadanie tylko tłumić te pięć strun. Są stłumione, a struna E jeden zawsze brzmi. I sobie grać na przykład legato samą ręką, żeby sobie ćwiczyć to wyczucie robienia pull-offów i hammeronów. No, tyle na dziś. Zdróweczka. Do zobaczenia za tydzień.